Opuściliśmy drogę na ostatnim zakręcie odcinka testowego przy bardzo dużej prędkości. Za wcześnie zacząłem zakręt. Trochę poniosły mnie emocje, opuściłem drogę. Zahaczyliśmy tylnym kołem o przepust betonowy i samochód zaczął kręcić się przez dach. Błędy wszystkim się zdarzają. Szkoda, że ten akurat mój błąd kosztował nas tak dużo. Wygląda na to, że nie wystartujemy w rajdzie. Dla nas to koniec zabawy.
Fajny rajd, myślę, że tutaj zawsze jest ciekawie, są zmienne warunki pogodowe szczególnie. Tutaj ja osobiście chyba najwięcej mógłbym opowiedzieć o tym, gdzie mnie łapał deszcz na rajdzie, to właśnie tutaj w Rzeszowie. Do tego bardzo kompaktowa, techniczna i równa trasa. Niezbyt przyczepnymi asfaltami, no ale to taki urok tutejszych odcinków.